Czym jest trauma. Tak jak powiedziałam, obiektywnie możemy ją kategoryzować i klasyfikować, natomiast trauma nie jest do obiektywnego sklasyfikowania i skategoryzowania tak naprawdę, bo trauma jest doświadczeniem subiektywnym. Trauma nie jest tym, co ci się przytrafiło, czyli trauma nie jest niejako zewnętrznym wydarzeniem, tylko trauma jest wewnętrznym doświadczeniem, czyli trauma nie jest tym, co ci się przytrafiło, tylko tym, co zostało w tobie, co zostało w twoim systemie po danym doświadczeniu zranienia. Trauma jest niczym innym jak po prostu przytłoczeniem. Przytłoczeniem naszego całego systemu, przytłoczeniem naszego organizmu, przytłoczeniem naszych zmysłów, przytłoczeniem naszego doświadczenia wewnętrznego. Jest czymś, czego my nie potrafimy zintegrować. Jest czymś, czemu my nie potrafimy nadać sensu. Jest czymś, z czym my nie potrafimy przejść po prostu do porządku dziennego. Jest czymś, czego my nie potrafimy przetworzyć. Jest czymś, czego my nie możemy w żaden sposób użyć na swoją rzecz lub na swoją korzyść. I trauma dzieje się w nas. Trauma dzieje się na poziomie naszych emocji, na poziomie naszego autonomicznego układu nerwowego, na poziomie naszego doświadczenia somatycznego, czyli całe nasze doświadczenie wewnętrzne. To jest trauma. Nasze doświadczenie wewnętrzne jest zaangażowane w przeżywanie traumy. Trauma to jest napływ energii. Energia, która w nas uderza, energia, która napływa i jest poza naszą kontrolą.